Hej, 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 dzisiaj Wam pokażę naszą wyprawę na Podlasie i na Mazury. Także tu jesteśmy spakowane i jedziemy w trasę. Pogoda nie zapowiadała się zbyt dobrze. Przed nami była cztery godziny i dziewięć minut, bo tyle było z Łodzi na Suwałki, bo tam właśnie ruszamy. Tu mamy małe urywki z trasy, Warszawa i już nam zostało tylko godzinę i trzy minuty. Tu już mamy czterdzieści osiem kilometrów do Suwałk. Rozpadało się, więc nie zapowiadało się, że będzie fajny weekend, ale zobaczycie sami, cztery minuty do miejsca i mój kolejny kubek do kolekcji od mojej Moni i Simona. Monia przygotowała przepyszne smakołyki. To jest Monia, to jest Przemo i ja, a to jest Simon. Tak dla wyrównania, bo niekiedy mówicie, że Simon to Przemo, także nie. I tu postanowiliśmy, że wybierzemy się do restauracji w Suwałkach. Był tam rewolucja Magdy Gessler, więc zobaczycie, czy było smacznie, czy nie było smacznie i naszą reakcję. Także tak się prezentuje, kochani, w środku. W środku było całkiem miło i przytulnie, fajnie. Karta mała, zwięzła i na temat. I tu mamy tego dzika, o którym Wam opowiadałam. Na wstępie zamówiłam sobie drineczkę, a chłopaki kawę. Tu dostaliśmy czekadełko. Ja zamówiłam flaki, Przemo zamówił dzika, a Simon zamówił pierogi z baraniną.
Simon daje jemu głowę do góry, bo nie widać, że to kot. Za mową będzie.
Także taka mała atrakcja w restauracji. Nawiedził nas kotek, który był bardzo przyjazny. Jako że byliśmy w Suwałkach, postanowiliśmy, że pójdziemy sobie na ryneczek. Tu mamy fontannę, no przecież inaczej by to nie mogło być. Gdybym nie poświrowała troszkę, nie poskakała koło tych fontan, powiem Wam, że nie było zbyt jakoś ciepło, ale było nawet, nawet przytulnie. I oczywiście parę urywek z tych fontan, ryneczek całkiem fajny, miasto nie jest też jakieś duże, ale można coś tam pozwiedzać. Nie mieliśmy za dużo czasu, został nam tylko wieczór tak naprawdę na ten dzień. I jak widać, z kim przystajesz, takim się stajesz, nie no żartuję, ale Simon i Monia nadajemy na tych samych falach, tak samo jesteśmy wariaci. No, bawiłam się świetnie, było zabawnie. Tu mamy głupi telefon do Moni. Pytałam się, czy coś pijemy.
Na placu pod pomnikiem Marii, o, doszło do nagłej awarii. Do fontanny wskoczyły dwie panny. A cza, cza, Grzesiek taka konie gra.
W Suwałkach zawsze wiedzą, jaka jest pogoda, bo mają taki wielki termometr. To mnie bawiło, bo pierwszy raz chyba coś takiego widziałam. I tam mamy tutaj taki główny deptak właśnie w Suwałkach. Jestem ciekawa, czy odgadniecie, czyj to był pomnik i jakiego wykonawcy to był pomnik, z jakiego zespołu. Także to by było na tyle z tego dnia. Był bardzo szalony, intensywny, podróż przebiegła bardzo szybko, także zabieram Was na kolejny dzień. Kolejny dzień nie zapowiada się jakoś super, bo miał być deszcz. I co tutaj też już pomalutku się ziściła ta pogoda. Ale kochani, mamy kajaki. Pierwszy raz będę na kajakach, więc ciekawie.
Ola, gdzie ty idziesz? Gdzie?
Na kajaki.
Głośniej. Gdzie idziesz?
Cicho, bo to A S M R.
Do Roxy.
Pierwsze przygotowanie do wypłynięcia. Podzieliliśmy się właśnie na takie drużyny, żeby nie było aż tak źle. Tu już Simon i Monia szybko wzięli się na prowadzenie, ale zobaczycie po drodze, co się działo. Było zabawnie, naprawdę.
Spokojnie.
Prąd płynąć, to jeszcze tego nie było.
Pomachaj ładnie, Ola.
Na początku szło nam nawet nieźle. Byliśmy pierwsi. Tam Monia i Simon nie mogli się zgrać. Bawiliśmy się świetnie.
Ja.
Płyną, płyną. Monia, uśmiechnij się, wesoło jest. Na, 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 na.
Znowu mamy małe A S M R. Zobaczcie, jakie mamy widoki, jaka natura, po prostu coś pięknego.
Przystanek. Zadowoleni? Tak, jest super.
Jest.
Git. Uhu.
Mokrzy, ale szczęśliwi.
O, dokładnie. Jedziemy.
Ciekawostka z mojego życia. Nie wiedziałam, że łabędź jest na początku tego koloru.
Ej, ale...
Tak, tak, wiem, była bajka Brzydkie Kaczątko.
Kolejny przystanek, tym razem na jedzonko. Babka ziemniaczana pycha. Teraz Wam pokażę małe widoki właśnie tym spływem, ale nie powiedziałam Wam, co to za spływ. Jest to spływ w miejscowości Burdyniszek i jest to początek Czarnej Hańczy, także naprawdę jest wiele tras, można też nawet wpłynąć na jezioro Hańcza. My wybraliśmy właśnie ten spływ i naprawdę były przepiękne widoki, jak możecie zauważyć, jakieś kaczuszki, łabądki, naprawdę natura, odpoczynek, coś wspaniałego, można się zmachać. Trasa nam zajęła cztery godziny, ale mieliśmy też przystanki, dwa jak widzieliście wcześniej, na posiłek, na odpoczynek, więc mm, można tą trasę zrobić nawet i szybciej, mm, więc naprawdę, naprawdę polecam i trzeba uważać na te zwierzątka, jednak to jest ich natura i łabądek jeden zaatakowałby właśnie Moniek, bo za blisko przy-, za-, przypłynęła do nich, ale to tak niefortunnie przypłynęła.
Tak się bawi. Kobieta, kurde, tu wiosłuje. Ach, chłop sobie, kurwa, siedzi.
No widziałaś, jak ja przyspieszyłem?
Uwaga, będzie boom. O no, o no. Czekaj, bo Simonowi w łeb.
Wiosło prawo.
A!
Mówili idź na kajaki. Mówili będzie fajnie.
No.
Jak jest?
Pięknie. Wiosłuję.
Super! <laughs> Wiosłuję, pracuję.
Zarobiście.
Nie ma opieprzania się.
Tak. Chodzę, chodzę w rytm.
Prawa, prawa, prawa.
Moje wiosło, moje wiosło.
Dobry.
Jak jest? Zajebiście!
Uwaga. Jak ekipa wam się podobało?
Super!
Simon mówi na tak. Monia?
Super! Ekstra!
Przemo?
Jest!
Ja też good! Z małymi przebojami, z łabędziami.
Łabędź morderca.
Ale żyjemy!
Żyjemy, jest git. Elegancko będzie spoko materiał.
Pogoda poprawiła się na tyle, że postanowiliśmy, że zrobimy sobie grilla. Dalszej części grilla już Wam nie pokażę, bo już dalszej części grilla nie było, także widzimy się kolejnego dnia. No i mamy dzień wyjazdu, niedzielę, ale nie jest tak prędko, prędko. Trafiliśmy sobie na jezioro Hańcza. Jest to najgłębsze jezioro w Polsce. Powiem Wam, no przepiękne jeziora tutaj są w Mazurach. Oczywiście, tak jak mówiliście, nie kłamaliście. Czyściutkie. Widać dno, rybki pływające, aczkolwiek tutaj jeden z naszych podróżujących z nami powiedział, że to jest brudne jezioro. Ja nie wiem. Musiałby pojechać na Łódź albo na Dolny Śląsk i by zobaczył, co to znaczy brudne jezioro, bo tu, no zobaczcie sami, no po prostu przejrzysta woda. No przynajmniej ja to tak widzę. Także tutaj jest taki pomost, możecie poczytać o, o tym, o tym jezioru, ile ma dokładnie metrów, szerokości, wzdłuż, wszerz, głębokości. Naprawdę to jest tutaj dużo informacji, no ale zobaczcie, no co za widok, po prostu ja się jaram jak uuuuhu. Tutaj macie, o czym mówiłam, macie punkt informacyjny, w którym wszystkiego się dowiecie, nie będę Was tutaj zanudzać, sami poczytacie, zobaczycie, ale tutaj właśnie jest cała mapka, jak ona wygląda tutaj, ta Suwalszczyzna, pomimo że to jest Podlasie. I już trafiliśmy na kolejny punkt wycieczki, to będzie bardzo intensywny dzień. A zobaczcie gdzie, na punkt widokowy, który właśnie widzieliście teraz. Idziemy tam zobaczyć z góry też kolejne małe jeziorko. Nie tyle, że można zobaczyć tylko jeziorko, które teraz Wam tutaj pokazuję, a mosty Stańczyka. Tam też się wybierzemy. Z góry Wam pokażę cały widok właśnie, co jest dookoła. Fajnie, można sobie wejść, jest to za darmo atrakcja. Także zobaczcie sami, jak sobie wchodziłam. Nie jest dużo schodów, ale też się zmęczyłam, bo przecież ja nie mam takiej wydolności, ja już jestem staruszka, więc o, jestem, jestem już zmęczona. Także małe widoczki. Tam też będziecie mieć taki punkt informacyjny z plakatu, co, gdzie, jak się nazywa i w którym jest, miejscu jesteście. Także <laughs> warto zobaczyć. Tu już widać, że jestem zmęczona. Ja po prostu jestem za stara na takie podróże. Nie no, żartuję. Tadam! No i jesteśmy na górze. No, ładne widoczki. Ja lubię takie zazielenienia i tak dalej. Przejdziemy sobie dookoła, jak to wygląda na tej całej wieży, na tym całym punkcie widokowym i pokażę Wam właśnie z góry te mosty, do których się wybieramy. A gdzie one się znajdują? Zaraz Wam pokażę.
Typowe słodkości na Mazurach. Sękacz i mrowisko. Ciekawe, zaraz przetestujemy. Tu jest miód, mak i nie wiem, to chyba ciasto podobne do tego. To jadłam, bardzo fajne, podobne do babki, ale o wiele lżejsze. Także polecam. Robimy testa. No to dobra, robimy testa.
A jedliście w ogóle kiedyś takie faworki cienkie?
Mhm.
A to jest jak faworki.
Mm.
Mhm.
Mhm, to jest taki faworek polany miodem.
Kruche, słodkie. Z miodzikiem. Fajne.
Ale nie jest słodkie.
Słodkie.
To jest spoko.
Nie.
Ale jest dobre.
A ten mak to niby te mrówki.
Dobre.
Mhm.
Mm.
No, takie delikatne, lu- luźniutkie takie, nie?
Rodzynki. Mhm.
Dobre.
Takie jak dla mnie mogło być więcej miodu.
Mhm.
Mhm.
Bo tak to jest taka faworka delikatna, luźniutka taka.
Jest pycha.
Ale lekka, bo faworki są takie tłuste i ciężkie. Ale to jest takie lekkie.
No, a to jest takie lekkie. Nie jest za słodkie, a jest dobre.
Ale fajne. Kruche, chrupiące.
Mhm.
Mhm.
Słodkie.
Git.
Przypomi-, mi, przypomina
No i mamy kolejny punkt. Takie piękne jeziorko w kształcie serca, a raczej staw. I tutaj jak prezentuje się dookoła tych mostów. Także jesteśmy tutaj na tym moście, tu macie informacje, co, gdzie, z czym, jak. To są bardzo stare mosty budowane za czasów, za czasów, gdy na naszych ziemiach byli Niemcy i to oni zlecili zbudowanie tych dwóch mostów. To było już około tysiąc dziewięćset dwunastego roku do tysiąc dziewięćset siedemnastego. Ciężko określić, ale no, ma kawał lat. Jeden jak i drugi most, zresztą możecie zobaczyć. Nie będę Wam tutaj mówić co, gdzie, z czym, jak. Możecie poczytać, ale na pewno wiem, że warto to zobaczyć na własne oczy, bo naprawdę widok z tych mostów jest przefajny, naprawdę elegancki. Tak jak widzicie, jestem zadowolona i można też zejść poniżej tych mostów, czyli nie trzeba być tylko na moście, ale można przez taki piękny lasek sobie zejść i zobaczyć też te mosty od dołu. Też fajne robią wrażenie, także zaraz Wam tutaj pokażę, jak te mosty wyglądają właśnie z dołu. Płynie też tam rzeka, więc naprawdę fajny klimat, dużo ludzi się tam zbiera, także zobaczycie za chwilkę, jak to się prezentuje od dołu.
Musimy przejść taką kładką, którą tutaj macie na filmie. Naprawdę jest zrobiona dobrze, nic się Wam nie stanie. Można przejść swobodnie. Dookoła takie macie widoczki. I tu już mamy cały ten most od dołu. Zobaczcie, jakie to jest wielkie, ile to ma metrów wysokości. Jeszcze ujęcie troszkę z daleka, ale od dołu. Czas na kolejny punkt naszej wycieczki, czyli Olecko, czyli już takie Mazury, Mazury, bo wcześniej Suwalszczyzna to inaczej Podlasie, więc no, nie mogło mnie tu zabraknąć na Mazurach, więc jesteśmy na Oleckim Jeziorze Wielkim. Pokażę Wam tutaj Wam go troszkę z bliska. Oczywiście, jak to ja drogi zawsze mylę, ale już jestem na prawdziwym torze wiodącym do tego właśnie jeziorka. Idziemy sobie tutaj właśnie taką plażą. <laughs> Próbowaliśmy zabawić małą, żeby chciała iść razem z nami, bo już biedna była tak zmęczona, ale dawała radę jeszcze, dawała radę. I tutaj mamy taki pomościk z takimi dwoma wieżyczkami. Tu nam Monia pokazuje, że tam w oddali była jej właśnie szkoła. Zobaczcie, to jest jej szkoła, liceum, do którego chodziła. No, czy byście nie chcieli mieć takiego widoku? No ja myślę, że ja bym nie mogła się skupić na lekcjach i bym ciągle patrzyła i rozmyślała o tym, jaka będę w przyszłości. Także zazdroszczę, zazdroszczę Moni, że miała taki widok. Niedaleko jest taki skatepark, jak widzicie. Mogą sobie pojeździć i na rowerach, hulajnogach, rolkach, czym. Zrobiliśmy sobie taki mały spacer po jeziorku. <laughs> Jak to ja, no muszę poświrować trochę, no już mnie za dobrze znacie chyba, żebym ja szła normalnie jak człowiek. Także tak sobie tylko przeszliśmy.
Na obiad wzięłam rybkę, tutaj było mielone i kartacze wzięła Monika. I czas do domu.
No i jadą nasi goście z Łodzi. TikTokerzy nasi. Pa, pa! Do zobaczenia!
Z Monią się rozstaliśmy, ale to nie czas na to, żeby kończyć wycieczkę, bo jak wiecie, na Mazurach jest największe jezioro w Polsce. Jestem ciekawa, czy wiecie, co to jest za jezioro? Za niedługo Wam pokażę z góry, jak wygląda to jezioro i punkt widokowy, a mianowicie jest to Śniardwy. Są to Śniardwy, kochani. Największe jezioro w Polsce. No też prze, przepiękne jeziorko, jak widzicie. No ja przecież ja muszę poświrować trochę.
Akrobacje poużywać dla lepszego zdjęcia. Za niedługo wstawię też zdjęcia na Instagrama. Także tak, macie piękny widok z góry na to jeziorko. Na ten punkt możecie dostać się właśnie takim lasem, ale trzeba uważać, bo jest naprawdę ta droga niezrobiona, więc możecie sobie różne rzeczy pourywać w samochodzie, więc musicie uważać, dojeżdżając tutaj. Czas zejść troszeczkę niżej i pokazać Wam z innej perspektywy to piękne jeziorko. Jest czyściutkie. Na takim jeziorze jeszcze nie byłam, żeby było aż tak czyste i z takim widokiem. Pewnie są jakieś inne punkty widokowe, ale akurat doprowadziło nas Google właśnie tutaj. Więc no zobaczcie sami, coś pięknego. Pozdrawiam!